Dobra, nareszcie czas na trochę relaksu. Zabieramy ręczniczek i idziemy na basen. Jak tam miśki? Gotowe? Idziemy pływać? Nagrywam to na dowód, żebyście wiedzieli, że u mnie nie jest tak źle.
Nie, nie, bałagan zostaw, tu nic nie ma. Reklama Decathlonu.
Teraz udajemy się do wodopoju, gdzie szermierze gaszą pragnienie powstałe w wyniku ciężkich treningów. Jak ci idą przewroty?
Dobrze, dobrze. W zawrotnym tempie.
O, Marcin, Marcin, Marcin.
U, to za przystojnie.
Wiedziałam, że na obozie szermierczym spotkam szermierza.
Przystojnego szermierza.
Przystojnego.
Ja wyszedłem po prysznic, nie wiem, co się dzieje.
Chodźmy na basen.
Nie wolno skakać, nie wolno. Nie, ja nie będę skakał.
Zakaz skakania do wody. Kamera najbardziej motywuje, żeby udawać, że woda jest ciepła.
Mam, mam piłeczkę. Fajnie tak w sumie nawet.
Nie oddam nikomu mojej piłeczki.
O! Chodź do nas. No, skakuj. Nie wciągaj. No czekaj, bo mi włosy do oczu lecą.
Ale dzisiaj normalnie był szał. Czad.
Kurwa mi się łyda spięła.
No, łyda się pospinała, kurde. Tak się spięła.
Ponieważ jak wszyscy wiemy, basen bardzo męczy, więc jak już się popluskaliśmy, nadszedł czas na odpoczynek, przekąskę, a potem powrót do treningu. Tego popołudnia znów spłynęła na nas łaskawość trenera, który zarządził sparingi. W nowoczesnej szermierce klasycznej walkę zaczynamy z trzema punktami. Za każdym razem, kiedy otrzymujemy trafienie, tracimy jeden punkt. Osoba, która pierwsza straci wszystkie punkty, przegrywa walkę. Natomiast jeśli trafimy się równocześnie, obie osoby są za to karane. W jaki sposób nie będziemy tu wchodzić w szczegóły, ponieważ jest tam trochę niuansów. Dzięki tym zasadom każda osoba stara się walczyć tak, by zadać trafienie, ale przede wszystkim trafienia nie otrzymać.
Rozjechał.
Teraz trafiłem.
No mówię.
Jacob Paściak. Marek Jeziorski.
Czy obóz się nie kończy zaraz po jego rozpoczęciu?
To prawda.
Czy koniec trwa i trwa?
Tak naprawdę pierwsza godzina obozu już zbliża nas do końca, więc trochę jakby pierwsza była ostatnia.
Więc możemy powalczyć już teraz.
No. No i pogoda jakby deszczowa. Wszystkie rzeczy trzeba było zdjąć z balkonu, bo zmokły. Biedni panowie w taką pogodę muszą ciężko pracować i wnosić pralki.
Dzień zaczęliśmy z uśmiechem, choć może to już po prostu głupawka od zbyt dużej ilości czasu spędzonej we własnym gronie. Natomiast jedzonko, które widzicie, to kolacja. Obiecałam sobie, że więcej nagram jutro, choć rzeczywistość postanowiła pokrzyżować moje plany. Dlaczego? Dowiecie się już niedługo. A tymczasem po kolacji udaliśmy się na wykład połączony z rozciąganiem. Jedni ewidentnie są zaangażowani, inni postanowili skończyć z tym cierpieniem. Ten dzień zaczynamy wieczornym rozciąganiem. Zaraz wyjaśnię dlaczego, a tymczasem cieszcie się tym pełnym profesjonalizmu nagraniem.
Zawsze. Every time. To musiało się tak skończyć, prawda? Cześć. Dzisiaj czwartek. Dawno się nie widzieliśmy, ale sytuacja była skomplikowana, <laughs> nie miałam kiedy nagrywać. Trochę się śmieję, trochę nie, zaraz Wam opowiem o wszystkim. Po pierwsze, <laughs> chciałam sprostować. Grupa druga, która przyjechała, to nie było judo, to jest jednak brazylijskie jiu-jitsu. To po pierwsze. Po drugie, dojechała trzecia grupa do naszego ośrodka, która okazała się być studentami. Nie wiem, czy to jest jakiś Erasmus czy coś, no ale generalnie studenci. Moje doświadczenie, <laughs> jak dotąd życiowe, z tych dziesięciu lat jeżdżenia na obozy trzy razy w roku wskazuje, że studenci są najgorszą <laughs> grupą do przebywania równocześnie w ośrodku. Oczywiście trochę się śmieję, oczywiście mówię tak jakby statystycznie, oczywiście są grupy studentów, które są super, ale tak generalnie to ciężko się z nimi przebywa, <laughs> ponieważ zawsze są strasznie głośno. Zaraz będziemy dalej narzekać na studentów, ale najpierw popatrzcie, jaki piękny zachód słońca.
No w każdym razie generalnie wiadomo, że każda zbiorowość ludzi zawsze jest głośna i każdej zbiorowości ludzi ciężko jest pamiętać o innej zbiorowości ludzi, ponieważ jak jesteśmy w grupie, no to po prostu coś nas rozbawi, nie pomyślimy, zaśmiejemy się, nie pamiętamy, że jest cisza nocna i tak dalej, i tak dalej, nawet jak się staramy. <laughs> Ale grupy sportowe są o tyle super, że zazwyczaj większość dnia spędzają na sali ćwicząc i potem są najzwyczajniej w świecie zmęczeni. W związku z tym obserwuję to zarówno w naszej grupie, jak i w tych wielu innych, którzy przyjeżdżają i faktycznie ćwiczą. Tak mniej więcej koło, <laughs> znaczy w pierwszy wieczór jeszcze wszyscy siedzą i imprezują, ale już tak od drugiego dnia do końca wyjazdu to zazwyczaj jest tak, że gdzieś koło godziny jedenastej po prostu wszyscy rozchodzą się spać, bo są tak zmęczeni, że zamykają im się oczy. No a studenci siłą rzeczy uprawiają raczej trening intelektualny, a nie fizyczny, który choć męczący, to jednak regeneracja po nim jest znacznie szybsza. W związku z czym, sprowadzając tę historię do puenty, nie jestem niewyspana od <laughs> trzech dni, ponieważ ym, no gdzieś ja się kładę właśnie tak, znaczy przychodzę do pokoju gdzieś tak koło jedenastej, zanim się tam ogarnę, wiadomo, umyję zęby, położę się do łóżka, jeszcze tak wejdę w taki mental spaniowy, no to przychodzi dwunasta, więc o tej dwunastej się kładę, coś tam zasypiam, a <laughs> oni gdzieś tak koło pierwszej w nocy wracają do swoich pokoi i właśnie coś tam do siebie wołają, coś tam trzaskają drzwiami i tak dalej, więc wtedy zwykle się budzę <laughs> i potem gdzieś mniej więcej czterdzieści pięć minut trwa, zanim cała ta fala się przewali i pójdą spać i wtedy zasypiam twardo i już śpię aż do rana. Za to przyjemnie się spało, bo faktycznie padał deszcz przez ostatnie te trzy dni, w związku z czym w nocy tak fajnie szumiał deszczyk i to było strasznie miłe. Dzisiaj miałam plan, żeby nagrać dla Was jeszcze właśnie trochę yy, opowiadania, gadania i tak dalej, natomiast pojawiła się pewna przeszkoda w postaci tego, że szlak trafił transformator jakiś tam, gdzieś tam, nie znam się na tym super dokładnie, i wywaliło prąd w jednej trzeciej wioski, <laughs> w której jesteśmy. Przypuszczam, że Mur-, Murzasichle jest chyba zakwalifikowane jako wieś, tak patrząc po rozmiarze, ale jeśli to miasteczko, to w takim razie przepraszam. W każdym razie jedna trzecia domków, <laughs> domów czasowych i tak dalej była bez prądu i jednym z nich był również nasz. W związku z tym nie dało się zapalić żadnego światła. Jest lato, więc nie jest to wielki problem, chociaż w niektórych miejscach było ciemnawo, tam gdzie jest stosunkowo mało okien, zwłaszcza że pogodę mamy taką straszliwie, no deszczową, chmury są i tak dalej, więc mieliśmy romantyczny półmrok cały dzisiejszy dzień. To był pierwszy problem. Drugi problem był taki, że no nie wiadomo było, kiedy ten prąd wróci, więc tak sobie pomyślałam, kurczę, telefon się jednak czasem przydaje. Co będzie, jak ja zacznę nagrywać, rozgadam się jak zawsze <laughs> i potem padnie mi bateria w telefonie, nie będę miała, wiecie, ani kontaktu do nikogo, ani budzika, ani nic, więc pomyślałam sobie, poczekam z tym nagrywaniem, aż prąd wróci, tak na wszelki wypadek i dlatego melduję się dopiero teraz wieczorem. Trzeci problem był taki, że ponieważ nie było prądu, to nie można sobie było zagotować wody w czajniku oraz ten taki czajnik, yy, nie czajnik, to się nazywa, no wiecie, jest taki baniak z gorącą wodą, yy, z którego sobie tam w jadalni można nalewać wody na herbatkę, również nie działał. Oraz, co było szczególnym ciosem dla <laughs> większości pobytowiczów, przede wszystkim nie działał ekspres do kawy i nie można sobie było zrobić kawy. Więc dzisiejszy dzień był ciężki pod kątem koncentracji. Miałam też pewne obawy, czy jeśli prąd nie wróci do wieczora, to czy będziemy mieć ciepłą wodę, <laughs> żeby móc się, być się w stanie umyć po treningu, ale na szczęście prąd wrócił tak koło siedemnastej, osiemnastej chyba, więc już wszystko jest w porządeczku. Zastanawiałam się też, jak nam przygotują obiad, no bo no wiadomo, dużo rzeczy tam można zrobić na, na kuchence gazowej na przykład, ale nie wiem, jak jest ta kuchnia wyposażona, to po pierwsze, a po drugie, no nie wszystko się da, no nie, nie wiem, czasem jeśli był zaplanowany jakiś obiad z piekarnikiem czy coś w tym stylu. Natomiast problem został rozwiązany w ten sposób, że dowieźli nam <laughs> jedzenie z tej części miasteczka, w którym prąd był. Więc panie z obsługi przyszły i poprosiły nas, czy, czy moglibyśmy dzisiaj być na obiedzie bardzo punktualnie, ponieważ obiad będzie przywieziony i nie ma go jak podgrzać, więc jeśli się spóźnimy, to będziemy musieli jeść zimne. Wiem, co jeszcze miałam powiedzieć. Przede wszystkim <laughs> wkurzyło mnie, że tego prądu nie ma, bo miałam taką super koncepcję, że pójdę na basen w jakiejś takiej godzinie, gdzie nikogo nie ma. Urwę się może na, wiecie, dwadzieścia minut, pół godziny z jakiegoś treningu i nagram wam bąbelki w jacuzzi. <laughs> Natomiast jak nie ma prądu, to nie ma bąbelków. <laughs> I z tego całego nagrywania oczywiście nic nie wyszło. A przy okazji widzieliście, jaką mam fajną koszulkę? To jest nasz nowy wzór w szkole. Yy, super jest ta czacha, no nie? Tutaj jest czacha, która wychodzi z maski szermierczej. Tutaj to wszystko jest tak przebite takim złamanym rapierem. Tutaj są super napisy, ramki i tak dalej. Bardzo mi się podoba. Jest taka trochę vintage, trochę cool, a trochę mroczna, więc myślę, że pewnie jeszcze nie raz się będzie pojawiać może na streamach, a może w jakichś odcinkach. Napiszcie koniecznie, czy Wam też się podoba.
I tak oto doszliśmy do końca trzeciego odcinka z tej serii. W następnym odcinku wybierzemy się razem na szermierczą sesję zdjęciową, weźmiemy udział w niezależnym szermierczym festiwalu sztuki filmowej, a potem nadejdzie czas na część niezbędną, choć zawsze smutną, czyli pakowanie się, powrót do domu i końcowe refleksje. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy wytrwali ze mną aż do tego momentu w tym vlogu. Wielkie dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.
W tym tygodniu szczególne podziękowania wędrują do Wojciecha Bańcera, Marka Kłocewiaka, Amadeusza, Marka Olszewskiego, Zimowej Nocy, Wolfgarda, Kuby, Żywego Kota, Making the Matrix, Piotra Stawickiego, Kierowcy Bombowca, Fantastic Michasia, Miczu, Gracy, Kingi K., Piotra Dąbrowskiego, Zbójcerza, Raukofenela, Flaminguela, Mileny Anny i doktora Fausta. Dziękuję Wam. Jesteście naprawdę fantastyczni.